Kilka lat temu, słuchając żywca Wojtka i Marcina, usłyszałam pozdrowienia dla mnie. Dzwoniący nazwał mnie mamą kamracką. To był Artur z UK. Miałam łzy w oczach ze wzruszenia. Od tak dawno znam Artura, że nawet nie pamiętam, jak my się poznali internetowo. To chyba najstarsza moja znajomość i jedna z największych przyjaźni kamrackich. A w realu poznaliśmy się dopiero na jesieni zeszłego roku. Razem w grupie kamrackiej odbyliśmy patriotyczną podróż do Lenino na Białoruś. Byliśmy z naszą grupą kamracką w pewnym pięknym miejscu Mohylewie, gdzie między innymi sprzedawane były obrazki religijne wyrzeźbione w drzewie. Stanęłam przy nich, oglądałam w przypływie myśli o swoim, o problemach rodzinnych. Po chwili zdecydowałam się na kupno rzeźby z wizerunkiem Michała Anioła. Artur to zauważył, podszedł i powiedział mi cicho: Mireczko, proszę cię, wymień na inny obrazek, ponieważ właśnie przywiozłem dla ciebie w prezencie obrazek z Michałem Aniołem. Wtedy tak się wzruszyłam. Ten człowiek wiedział jeszcze w Anglii, czego moja obolała dusza potrzebuje. To niesamowite. Ten obrazek teraz mam przed oczami przez cały czas. Wisi na tablicy przy moim biurku, w miejscu, gdzie na co dzień najdłużej przybywam. Razem z całą rodziną Artur przywiózł pieniądze z Anglii na pomoc dla Syrii. Osobiście przywiózł je Nabilowi. Nabil dzwonił do mnie wtedy. Słyszałam wasze głosy i pozdrowienia dla mnie. Wrażliwy chłopak, wrażliwa dusza. Mówią, że każdy człowiek, którego spotykamy na swojej drodze życiowej, nie jest osobą przypadkową. Nawet ci źli są dla nas nauczycielami, a o mojej znajomości z Arturem powiem, że ten człowiek mentalnie jest dla mnie bardzo bliski. Być może w poprzednim życiu był moim krewnym. Takie rzeczy się czuje. Wczoraj dowiedziałam się o rodzinnej tragedii, którą w tej chwili, Arturze, przeżywasz. Odeszła twoja mama. Na wieść o jej śmierci krzyknęłam z przerażeniem. Niestety nie poznałam twojej mamy osobiście, ale wiem, że to straszny ból i cios dla ciebie. Straciłam swoją mamę zaledwie 2 miesiące temu. Wiem, jak to jest straszne przeżycie. Do tej pory nie wierzę, że to się stało naprawdę. A byłeś jednym z pierwszych, kto mnie wtedy wsparł.
Arturku, kochany chłopaku, wiem, że teraz bardzo cierpisz. Mama to najważniejszy człowiek w życiu każdego. Wiem, kochany, że żadne słowa pocieszenia nie ukoją bólu utraty. Każdy musi przeżyć żałobę na swój własny i właściwy tylko dla siebie sposób, bo życie już nigdy nie będzie takie jak przedtem. Przyjmij nasze kondolencje i życzenia wytrwałości w tym trudnym czasie. Pamiętaj, iż oprócz najbliższych masz nas, rodzinę kamracką, która zawsze cię wesprze. Jesteśmy z tobą na dobre i na złe. Kochamy cię, Artur. A mamie wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj jej świeci. Tylko dobra kobieta mogła wychować tak wspaniałą osobę, tak wrażliwą i życzliwą dla innych. Dziękuję twojej mamie za ciebie i niech spoczywa w pokoju.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Śpij nocą, śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij. Niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil. Idź własną drogą, bo w tym cały sens istnienia, żeby umieć żyć bez znieczulenia, bez Niepotrzebnych niespełnienia, myśli złych, jak na deszczu łza. Cały ten świat nie znaczy nic, a nic. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil. Jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, nic, nie, nie. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil, najlepszą z twoich chwil.